Witajcie w pierwszej części e, Friedrich. Em, Pierwsza część dzisiaj będzie alfabet. Tutaj mamy już kostkę z alfabetem i bardzo ważne jest em, to złapanie, e, wzięcie. Cz- e, e, Co, m, jak mamy wziąć tą kostkę do rąk? Trzeba em, e, wziąć biały do góry i do siebie zielonym. I jak już tak mamy, to bierzemy albo naklejki jakieś y, i wyciąć taki mały krzyżyk, albo mm, jakimś markerem zmazywalnym, potem chusteczką można zmyć. I trzeba zaznaczyć sobie ten oto narożnik. Jaki on ma kolory? Pomarańczowy, pomarańczowo, biało-niebieski. Trzeba ten narożnik zaznaczyć, bo to jest narożnik buforowy, tak się nazywa. Ym, I teraz nazywamy alfabet. Co to jest alfabet? No tutaj narożniki będą miały swoje... Teraz y, skupiamy się na narożnikach. Narożniki mają swoje nazwy. Niech Was to nie przerazi, ale to jest bardzo łatwe. Dobrze. Zaczynamy od koloru białego. I będziemy tak szli sobie. I musimy zaznaczyć ten nie. Ym, pierwszy. Czy, czy zaznaczymy coś tu, jak jest krzyżyk? Nie. On jest buforowy. Dlatego następny narożnik, który jest obok tego, musimy zaznaczyć A. Ale nie musicie tak kolorować jak ja, tylko po prostu to uprościłem, uprościłem wam, żebyście widzieli, jak to się robi. Potem przechodzimy do, ym, do lewego dolnego rogu, gdzie będzie litera B. Potem mamy literę C i teraz w którą stronę mamy pójść? Teraz idziemy w stronę, jak mamy już całą ścia- ściankę białą zrobioną, to idziemy na pomarańczową. Jeżeli tu było A, B, C, to w alfabecie następna litera to D. Tutaj postawimy D? Nie, bo to jest narożnik buforowy. Dlatego idziemy następny, prawy górny D. Potem będzie tutaj F, E, E, lewy dolny E i prawy dolny F. Teraz przechodzimy do, do ścianki o kolorze zielonym. Tutaj już nie ma narożnika buforowego, bo, bo nie mamy tutaj krzyżyka, więc tutaj prawy yy, lewy górny będzie G. Potem prawy górny będzie H i lewy dolny I. Idziemy tak po alfabecie. Tutaj będzie J, Przechodzimy do czerwonego i będzie litera K. Tu też nie ma buforowego, więc na, narożnika buforowego, więc będzie tutaj K, potem jest L, potem jest M, potem jest N. Nie ma, nie ma litery S, nie ma litery takie z kreseczkami, nie ma takiej ły, tylko po prostu są takie normalne. O, potem idziemy do niebieskiego. Ale jak będzie Friedrich, ym, będziemy się uczyć już w drugiej części Friedrich, to to nie będzie, ym, to my w, y, w metodzie Friedrich nie będziemy obracać kostki, więc łatwiejsza metoda, to znaczy trochę trudniejsza, to jest nieobracanie kostki po prostu. Więc idziemy do zielonego koloru, bo, ym, tak, y, bo tak po prostu jest zrobione i y, uznajemy, że to jest, że ta ścianka jest przezroczysta, że widać niebieską. Czyli idziemy tutaj, możemy postawić coś, jak jest tu przezroczysty, niebieski? Nie, bo jak zobaczymy z tyłu jest klocek buforowy, więc to omijamy. Tutaj będzie, więc tu nie ma nic, więc w prawym górnym rogu następna litera w alfabecie jest to O. Potem mamy P na tym y, narożniku i potem po P jest R. Przechodzimy na żółtą ściankę. Po R mamy W, nie, po R mamy S, bo tutaj już nie ma klocka buforowego, więc jest S. Potem mamy T w, lewym, w prawym górnym rogu, potem w lewym dolnym mamy U i w lewym, i w prawym dolnym mamy W. To jest cały alfabet. My teraz sobie zmyję to z kostki. To wszystko, żeby kostka ładnie wyglądała chusteczką. Tą metodę też, jak będziecie chcieli się nauczyć zamkniętymi oczami układać, to ten alfabet też bardzo Wam się przyda, tak bardzo, bez alfabetu ym, zam, zam, zamkniętymi oczami nie ułożycie. To będzie strasznie trudne. Chyba że będą jakieś metody nowe, które yy, ktoś yy, znajdzie takie nowe metody, ktoś zrobi nowe metody, które be, y, będą bez alfabetu, bo y, Teraz kostka jest dobra. Ym, ym, I w tej, w tej części ym, ym, właśnie ten alfabet będzie Friedrich. Ym, jak, jak, jak będziecie chcieli sobie układać y, metodą z zamkniętymi oczami, ym, z takiej metody, zapomniałem jak się nazywa, ym, to, to, ym, ym, to tam y, będziecie musieli umieć zam-, zamkniętymi oczami metodę Friedrich. Ym, I też będziecie musieli umieć pięć podstawowych ruchów. Ym, no nie wiem, czy podstawowych, ale pięć ruchów będziecie umieli, bo ym, to jest potrzebne do tej metody, bo tam już się układa z zamkniętymi oczami, więc nic nie widzisz. To będzie po prostu o takie. Więc ym, trudno zobaczyć coś przez tą opaskę. Jeszcze tam będzie takie utrudnienie, że będzie kartka tam ci dawana, o taka kartka. Jakaś, o taka, o ta, o taka kartka, żebyś i tak nie podglądał. Ale mm, też y, y, to nie jest łatwe układanie zamkniętymi oczami, bo czujesz się nieswojo. Dobra, pora, cza, y, czas, y, po, pora zakończyć odcinek. No, pa!